Siema, witajcie na następnej wyprawie. Dzisiaj jesteśmy w Fukushimie w opuszczonej szkole.
Jak widzicie, po tej sali informatycznej zostało tutaj naprawdę wiele, ale to nie jest koniec. To dopiero początek takich rzeczy.
I pamiętajcie o tym, że jeżeli doceniacie naszą pracę i wyprawę do Fukushimy, kliknijcie subskrypcję i lecimy z tym odcinkiem. Jak nie jest wysprzątana, zobacz, zażymetr stoi na zewnątrz. Jak nie jest, ile tutaj jest? 0,17, no to nic.
0,17.
Jak jest otwarta i nie jest wysprzątana, no to jesteśmy w domu.
No.
To jest sala gimnastyczna, wiesz?
No zobaczymy, czy da się tu wyjść, czy nie.
Ciekawe, co jest napisane na tych drzwiach tutaj.
Zakaz wstępu pewnie.
Zaraz przetłumaczę, poczekaj.
Znasz, w ogóle tutaj była klatka z jakimś zwierzakiem. Mieli ci ze szkoły.
Aha. Wszystkim, którzy przyszli do szkoły po rzeczy osobiste, recepcja znajduje się przy głównym wejściu. Proszę podejść do głównego wejścia.
No chodź do głównego wejścia, zobaczymy.
Do głównego wejścia. No nie wygląda, jakby ktoś tutaj był, wiesz?
No nie.
Ale jest ten, Alsok.
No jest. I drzwi są zamknięte.
To nie jest chyba jeszcze główne wejście, ale nie wiem. 0,16 mikro.
Zobacz, jest zegar.
Ta, łabądki.
Wątki.
Zapraszam do opuszczonej szkoły w Fukushimie. Wiesz co, ale nie było zakazu wejścia. I są normalnie otwarte drzwi. Więc
Dla ludzi, którzy przychodzą po swoje rzeczy.
może tak być. Zobacz, że tu są jeszcze prace dzieci.
Tak.
Ale ja myślę, że oni je, wiesz, z powrotem pozawieszali po prostu, co nie?
Ta bajka, nie wiem, co to jest do końca, ale ten kotek jest taki bardzo popularny.
Ja też go kojarzę, no. Tu po drugiej stronie.
To chyba podstawówka jakaś, nie?
No, zaraz ci powiem, co to było, bo mam w telefonie. To jest szkoła. Nie wiem, co to jest.
Okej. To przyjmijmy, że podstawowa. Albo przynajmniej szkoła, no, raczej podstawowa, bo na dole to takie sale.
Wiesz, jeszcze jest taka rozkmina, że to, że ona jest otwarta, to nie znaczy, że będą otwarte też te pomieszczenia. Bo na przykład to jest zamknięte.
No właśnie. Zobaczcie, Fukushima to mniej więcej to, tutaj jest ta prefektura. Tutaj widzimy Tokio jest, jakie ogromne. To jest w ogóle ta największa wyspa Honshu, na której my się teraz znajdujemy. Wcześniej byliśmy tutaj, Nagasaki, Fukuoka i stąd z Fukuoki jechaliśmy tędy, tędy, tędy przez Kobe, przez Kyoto, przez Osakę, aż do Tokio. Więc no przyjechaliśmy pół wyspy prawie.
Patrz, sala lekcyjna.
Ale widać, że ten posprzątane, poukładane.
Tak.
Wątpię, że te dzieci tutaj wrócą, ale wszystko jest, wiesz, ogarnięte, co nie?
Mhm. Prawie jak w tej szkole, co byliśmy ostatnio.
Zobacz. Ty, ale w ogóle jaka bania. Patrz, wyprali te. Znaczy się to były jakieś mokre szmaty, jakieś gadżety i są pozawieszane.
Ta szkoła w ogóle jest na takim wzniesieniu, więc im tutaj raczej nic nie groziło, nawet po tym tsunami.
Raczej tylko trzęsienie, no.
No. Same trzęsienie przyszło, oni to wszystko wysprzątali i po prostu zostawili.
Tak. Tak samo wydaje mi się, że w tych wszystkich torbach tu są czyjeś rzeczy.
Mhm.
Bo każdy...
To nawet na drzwiach jest przecież ta karteczka, która mówi, że każdy, kto chce się zgłosić po swoje prywatne rzeczy, zapraszamy tam do wejścia głównego.
Tak, do wejścia głównego, no. Zobacz, jest nawet pokazane tutaj na zdjęciu, jak prawidłowo siedzieć przy ławce, widzisz? I pisać.
Mhm.
O stary, tu jest kolejna. I to jeszcze z ławkami. I z telewizorem. Jak myć ręce na przykład. Skala porównawcza mrówki, myszy, lwa i słonia. Ale największe wrażenie robi coś takiego. To są dla dzieci szafki.
Te ławeczki tutaj, co?
I te ławeczki robią ogromne wrażenie, no.
No.
Te ławki to jest coś niesamowitego. Zobacz, że na tablicy coś jeszcze jest z boku zapisane. Telewizor Panasonica stoi. Zobaczcie, tutaj leży taki typowy tornister ucznia. I patrzcie, w środku jest plan lekcji. Są jego rzeczy. Tutaj z boku jest jakaś... To jest latarka chyba, wiesz?
Wiesz co? Ja chyba pójdę na górę, tak będzie najlepiej, co? I się po prostu spotkamy.
A ono miało piętro?
Tak.
No to dawaj na górę, no.
No, to jeśli doceniacie naszą pracę, zostawcie nam subskrypcję. Już nie będę powtarzał się 50 raz czemu. Po prostu jest to dla nas ważne. Więc jeśli troszkę nas lubicie, darzycie sympatią, to naciśnijcie przycisk subskrybuj. A jeśli nas nie lubicie i nie darzycie sobie sympatią, no to odsubskrybujcie albo nie oglądajcie.
To jest druga torba, w której są ubrania tego dziecka. To tak wygląda jakby, bo tu jest taki tornister i tam jest drugi. I to wygląda, jakby ci ludzie nie zgłosili się po te ubrania, znaczy no po te swoje rzeczy, tak? Telewizor, ale telewizor to tak po naszemu, bo jeszcze nie jest wyjęty z folii. Zobaczcie, są jeszcze zdjęcia tych dzieci. Jakieś podręczniki. Windows. A to Pascal jest na Windowsa. To ładnie, jak się w podstawówce już uczą programowania.
Ciekawe, czy tutaj jest tak jak i u nas, że na niższych piętrach uczą się dzieci, najmłodsze, a na wyższych już coraz starsze. Spójrzcie.
Ale to robi wrażenie. Rzeczy pozostawione. Dzieci. To wszystko są rzeczy dzieci, które zostały pozostawione po tym trzęsieniu ziemi. Tutaj jest coś na tablicy. Jestem ciekaw, czy to na przykład z ostatniej lekcji, czy jest to wytłumaczone, co należy zrobić, no żeby sobie to wziąć, bo to specjalnie jest tak pozostawiane, że jak ktoś by chciał tutaj wrócić po swoje rzeczy, to może po prostu je wziąć, przywieźć, raczej wziąć i zabrać ze sobą. Bo na drzwiach było nawet napisane, że każdy, kto by chciał, może wziąć właśnie swoje rzeczy. A tutaj jakaś sala od geografii, od razu widać. Tak jak i u nas ten taki miejsce, gdzie się trzyma wszystkie mapy, a do tego tutaj jeszcze macie dużo map. Więc, a widzicie, tu są mapy, a widzę, że English, czyli angielski. Tutaj są napisy po angielsku i tutaj też mamy taką ścianę angielską, więc tutaj był angielski i najprawdopodobniej geografia. I tutaj się właśnie uczyli tych dwóch przedmiotów. Ktoś miał w ogóle kubek z Dragon Ball Z. Tutaj z Pikachu. Propsy dla dzieci. Ja się wychowałem na przykład na tych bajkach.
Zastanawia mnie i też jak byliśmy w pierwszej szkole, czemu jest tak, że mimo to, że tutaj prawdopodobnie nikt nie wróci, bo to jest w odległości, nie wiem, 6 km linii prostej od reaktora, znaczy się może kiedyś wrócą, nie wiem, ale to wszystko jest wysprzątane i jakby przygotowane do oddania, ale widać, że to jest poukładane, wysprzątane, ale dalej niezdatne do użytku. Więc tak naprawdę można by to było tylko zutylizować. Wydaje mi się, że to jest po prostu taka japońska kultura. Drugi temat to jest to, że mamy tutaj rzeczywiście 0,19 mikrosiewerta, dlatego możecie słyszeć to pykanie. Myślę, że po akcji na czerwoną strefę, którą przeprowadziliśmy, moje buty mają większe. Świadczy to tylko o tym, że rzeczywiście dekontaminacja w Fukushimie przebiega bardzo szybko i sprawnie. Ale dobra, idźmy dalej.
A, to są wagi. Tutaj stoją wagi. Tutaj jakieś naczynia czy cokolwiek porcelanowego. A tam są walizki. Pewnie w tych walizkach też są jakieś przedmioty do rachowania, czy właśnie czegoś takiego. O, kamera mi się ruszyła na głowie. Spójrzcie jeszcze jakieś stoliki z rzeczami. Nie wiem, to pewnie też dzieci robiły. Za mną są jeszcze schody na trzecie piętro i zobaczcie, że tam jeszcze można pójść. Tam mnie nie było. Tutaj mijamy ciągle salę. Gimnastyczne chciałem powiedzieć. Mijamy ciągle salę.
W których dzieci się uczyły. Choć nie wiem, czy to tak zawsze było to tak poukładane, czy nie, że ławki stoją bokiem, a tablica jest tam. Czy po prostu po tej katastrofie, trzęsieniu ziemi, te ławki tak zostały poustawiane. Ale tu jest rzeczy. No ta sala najgorzej zachowana. Tutaj widać, że grzyb już na suficie jest. Jeszcze jest zdjęcie, jak to chyba wyglądało. To musiało być zalane, a tutaj zrobili zdjęcie, czyli te ławki były normalnie poustawiane. A później ktoś tutaj przyszedł, bo są porozrzucane rzeczy i po prostu to podnosił i poustawiał tak ładnie, jak teraz jest. Po prostu ta kultura tutaj jest, tutaj ludzie nie przychodzą kraść, jak w większości krajów Europy i w sumie nie tylko, bo i na świecie, ale tutaj ludzie przychodzą pomóc, poukładać, że wchodząc do tej szkoły tak naprawdę można znowu normalnie tutaj funkcjonować, można znowu zacząć prowadzić lekcje. Więc no, kultura diametralnie się różni, mi się to bardzo podoba, ale wiadomo, że są to wieki, wieki wychowywania i właśnie głównie tej samej kultury i w jaki sposób są wychowani.
Takie miejsca robią zawsze największe wrażenie i są najbardziej takie znane w Fukushimie, znaczy się ze zdjęć i tak dalej. Woda jest odcięta, ale zaczęły ptaki na zewnątrz wydawać dziwne dźwięki. A to czasami świadczy o tym, że ktoś idzie i mam nadzieję, że nie do nas. Chociaż tak naprawdę nie widziałem nigdzie, to było główne wejście. Nie widziałem nigdzie żadnych zakazów, ale dobra, najpierw pójdziemy tam, a potem się cofniemy. Tu można przejść? To jest... A, to jest przesuwana taka ściana. Dobra. Easy.
Czajcie, to są sale z komputerami. I zobaczcie, ile tych komputerów tutaj stoi. Jakaś sala informatyczna. O mój Boże. W tej szkole, co byliśmy wtedy, były komputery, ale nie aż tyle. Fujitsu. Tutaj jest miejsce dla nauczyciela, ale zobaczcie, co jest napisane na ścianie. Ja się aż tak nie znam, ale wydaje mi się, że to jest opisany krok po kroku funkcję. Nie chcę gadać głupot, ale to jest coś na zasadzie programowania. Co następuje po czym, jak powinno wyglądać taki schemat, że tak powiem. Tutaj widzę, leżą wszędzie płyty. Jakieś, nie wiem, co to CD-ROMy, ale to też są jakieś oprogramowania. Tak samo tu. Dalej się ciągną wszędzie programy. Dyskietki ze Snoopym, jakieś płytki. I to nie jest raczej muzyka, tylko właśnie jakieś programy, ale zobaczcie, tak wygląda ich klawiatura. Windows 7. Intel Core 2 Duo. W ogóle trochę stary Windows, ale... Znaczy się stary procesor, ale Windows, który jeszcze... Ja u siebie w garażu jeszcze na kompie mam takiego. Do obsługi lasera. Natomiast wracając do klawiatury, rzeczywiście jest QWERTY, taka jak nasza, tylko że ma te ich znaczki tutaj po prostu powtórzone. W takim miejscu przydałby się nam Rafał z Go Urbex i Rafcio, pozdrawiamy cię. Jedź do Fukushimy, bierz te swoje sprzęty i odpalaj te kompy, to nie? Nie wiem, czego ja się spodziewałem. Czy może zadziała? Uff, nieźle. Czasami mam wrażenie, że jak wam pokazujemy takie rzeczy, to wy możecie sobie pomyśleć, że my naprawdę <laughs> jesteśmy no gdzieś w jakiejś normalnej szkole, że tak powiem, ale nie, słuchajcie, to jest opuszczone miejsce. W Fukushimie.
Dziwna sprawa, co? Zrobili wejście po schodach, ale na samej górze nie ma nic oprócz klatki z pancernikiem. Pan pancernik, ciekawy, wygląda na prawdziwego. Po prostu zrobili z niego eksponat. Zamknięte. Tu jest ten główny wjazd. No i tutaj już dalej nigdzie nie pójdę. A, chyba że tutaj jeszcze jest jakieś pomieszczenie. Ale też jest zamknięte. No dobrze.
W takim razie nic tu po mnie. W ogóle to zobaczcie te mydełka w siatkach. Tędy przyszedłem, to chyba jeszcze tam pójdę i potem skręcę w lewo, tak będzie najlepiej. Widzicie? W tych małych ławeczkach są jeszcze w ogóle przybory. Jakieś książeczki. No wiadomo, że tutaj jak to wszystko leżało na ziemi, no to po prostu miejscowi zbierali z okolicy, więc nie musi być to należeć akurat do osoby, która... Wszystko do tej osoby, która rzeczywiście była właścicielem, ale po prostu ładnie to powsadzali. O, chyba słyszę Kubę i jego dozymetr. Znalazłaś salę gimnastyczną?
Stary, znalazłem salę z komputerami.
Fajnie.
I tych komputerów tam jest ze 30.
<laughs> A gimnastyczna była?
Nie, ja zrobiłem dwie sale, bo jakby tego jest tak dużo, że się zatrzymuję i non stop, wiesz, przebitki kręcę.
No wiesz, tych sali jest 500, więc ja też tak wchodzę i wychodzę, bo inaczej.
Dawaj na salę gimnastyczną.
No.
To będzie w tę stronę. Tu jest jeszcze więcej tych ciuchów, tych dzieci.
No to tam na górze jest tego wszystko. Tak wygląda.
Czyli wiesz co, oni jeszcze tego nie zdążyli wszystkiego odebrać.
No tak, no to jest napisane, że każdy kto by chciał, więc wydaje mi się, że wiesz, niektórzy nawet o tym nie wiedzą, niektórzy nie chcą po prostu tego odbierać, nie chcą tu wracać.
Mhm. Ale zobacz, jak to wygląda, Konrad, patrz. Masz dwie ławki, co nie?
Mhm.
Jakby z towarem, że tak powiem, i dwie ławki bez. Czyli to świadczy o tym, że te dzieci odebrały. To jest tak legendarne miejsce, znaczy w ogóle Fukushima, że ja mam wrażenie, że czasami widzowie nasi, pozdrawiam, mogą mieć wrażenie, że my sobie, wiesz...
Po zwykłej szkole chodzi.
Tak, lecimy kulki, co nie? Dobra, tu będzie sala gimnastyczna. Tak mi się wydaje.
Możliwe, że... Co to było?
Jakiś bażant chyba, wiesz?
Dobrze, przepraszam.
Zobacz, tu jest następna.
I tam jest jakieś przejście. Ja byłem tam w tym innym skrzydle po lewej stronie.
Pytanie, Kądziu, czy będzie otwarte.
Wejście, tak, bo u góry niektóre drzwi były pozamykane.
A co to jest to? A, patrz, oni się uczyli tych swoich takich... A nie. Bo wiesz, jak to wygląda? Jakby to były...
Wiesz co to jest? To mogło leżeć na ziemi tutaj po...
Nie, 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 to są prace tych dzieci, tylko...
No tak, tylko że one mogło leżeć na ziemi i zostały tak wsadzone.
No, żeby schły, to nie? Dobra. Tu będzie chyba sala gimnastyczna.
Tylko ciekawe, czy da się do niej wejść.
Nie. Ale tu jeszcze są jedne drzwi.
Tam?
Zobacz, anatomia jest pokazana człowieka. A tu...
Fotosynteza.
Fotosynteza, no nie wiem w sumie co to jest. Jest komórki, to nie?
A tam hemoglobina.
Roślin.
Taka sytuacja.
Zamknięte jest. Ale nie, to jest jakaś sala. I chyba jakaś do chemii albo coś takiego, wiesz?
Mhm.
A są takie stoły, ale to jest zamknięte. Wiesz, może jeszcze są tam odczynniki, to nie?
Możliwe, że tak. No dobra, to chodź dalej.
Chodź dalej, bo tam jeszcze w drugą stronę można iść. Dobra, Kądziu, patrz, tu są puchary tej szkoły.
Czyli jesteśmy teraz bliżej sali gimnastycznej.
No, a puchary się poprzewracały.
I szafę, możliwe, że w tej szafie jest godło szkoły.
Sala gimnastyczna będzie tam.
Mhm.
Czekaj, wiesz co? Tu jeszcze jest recepcja. Ja przetłumaczę, co tutaj jest napisane. Są informacje, myślałem, że to jest dla tych ludzi, którzy tu przyjechali po swoje rzeczy, ale nie, to jest stare. A tu są wizytorsy. To chyba jest lista, gdzie się wszyscy goście wpisywali.
Przejdziemy.
To już idę, bo chciałem zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, że zobacz, jak nawet już dzieci w Japonii mają zupełnie inne wyobrażenie niektórych zwierząt. Zobacz, jak dinozaury mają takie, wiesz, wielkie kolce i tak dalej, co nie? Zobacz, tu jest taki, jak on się nazywa ten wieloryb, co nie?
Mhm.
One wszystkie, na przykład tu, zupełnie inaczej je rysują i chodzi mi o to, że rysują je o wiele groźniej i mają większe kolce, a to wszystko wynika z tych mang.
Ale to są mastodonty, właśnie dobrze rysują. Przecież... A.
Wiesz, że mają i troszeczkę inaczej jakby to przekazują.
Możliwe, że tak. Ale to musiały być jakieś starsze dzieci, bo te rysunki są już naprawdę takie ładne, powiem ci.
Wiesz, może po tej stronie była podstawówka, a tam było gimnazjum?
Fajnie są zrobione.
Czy nie, znaczy na odwrót.
No albo tam były, wiesz, klasy 1-3, a tutaj 3-6 albo 1-4.
No. To pierwsze nauczanie.
No.
A to są te obrazki, co widzieliśmy. Widzisz, malowane akwarelą.
Mhm.
I one schły po prostu na tej tacce. A to jest tylko łącznik.
No, to jeszcze muszę mieć drugie otwarcie.
Zobacz, tutaj też jakaś była ta... Jak jakieś zwierzę w tej klatce żyło.
Fajna sprawa w ogóle, że takie klatki tutaj były, nie?
No nic. Trochę inne podejście niż u nas w Europie, to nie?
No.
No
Nie wejdziesz?
i zrobiłeś smaka i zamknięte.
Smaka na maka, nie wejdziemy do hali gimnastycznej.
Nie, bo to wszystko dookoła było pozamykane.
No nic, no ale i tak, i tak widzieliśmy całą szkołę, więc po prostu nie zobaczymy hali.
Hali.
I tutaj kończy się nasza wyprawa po opuszczonej fukushimskiej szkole. Jak widzicie, zostało tutaj praktycznie wszystko.
Dziękujemy bardzo naszym patronom, których lista wyświetla się w tym miejscu, bo to dzięki Wam możemy odwiedzać takie miejsca. Jeżeli chcielibyście wspomóc nasz projekt Urbex History, to w opisie tego filmu macie link do patrona. No i co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Papatki!
Arigato gozaimasu. Gozaimasu.
Fukushima Shinkansen.
Shinkansen.